Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy grać w Sanrio Obby i słuchajcie, zobaczymy mega urocze stworzonka, takie mega, mega, mega i zobaczymy, słuchajcie, co to będzie za odcinek. Oczywiście tu się nie da grać w automaty, szkoda. O, da się kupić coś. To 5 złotych? 5 robuxów? To mało. No dobra, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Tu nawet jest pokazane mega kawaii. I teraz robimy se screena przy tym. No dobra. Dobra. Okej, a kto to jest? Pytanie. No dobra, idziemy. Słuchajcie. Tu mamy takie coś i to wygląda jak Hello Kitty, taka mega urocza. Ja kiedyś zrobiłam obby, ale nie pamiętam, gdzie to było, jak się nazywało. No dobra. <gasps> O myky, słuchajcie, tu są ciasteczka. Pomyśleli o mnie, bo ciasteczka są moje ulubione. Zwłaszcza takie z czekoladą. No dobra, kocham takie. Takie Milka są. O, pan Pan Purin i Hello Kitty. To jest przepiękne, przesłodkie, w ogóle mega cute. Nawet ubrałam bluzkę do tego obby. Mega przesłodkie. <gasps> O nie! Spadłam! Nie, o niedobrze. Dobra. Okej, w ogóle miłego weekendu, bo ja to nagrywam w sobotę. Dobra. Hello Kitty poduszki? O matko jedyna, to najsłodsze obby na świecie. Zobaczcie, tu nawet są talerze Hello Kitty, a my graliśmy i mieliśmy te talerze. No dobra. Pan Pan Purin! Co on robi w czekoladzie? Dobra, bez takich. To nie zabija? Ta czekolada nie zabija, bo mogliśmy po prostu na nią nadepnąć. No dobra, tego akurat nie wiedziałam. Wow. O kurde. Wy cwaniaki. Robicie takie przeszkody, że tutaj tego? Czekolada! Kocham czekoladę. Kto też kocha czekoladę, pisze w komentarzu czekolada. I oznacza ten moment. No dobra. Aha, możemy tak o sobie przejść. Labirynt! Ojej, jak nie cierpię labiryntów. Ale no cóż, on jest różowy.
A, okej. Dobra. Okej, i mamy wyjście, super. O, mega. My Melody. Jakie to słodkie. Miśki tu nawet są. Okej, mega przesłodkie. Okej, Leslie mi napisała hejka. Dobra. Matko jedyna. Okej. Okej, mamy to? Mamy to? Okej. O kurde. Dobra. Okej, mamy to. Super. A tu czarnego mamy unikać, czy co to jest? Ale to jest naprawdę przesłodkie w ogóle obby. Mega, mega cute. Ja kocham słodkie obby takie. Zwłaszcza jak tu były czekolady, różne takie rzeczy. No mega przesłodkie. Piszcie w komentarzu, co ja mam zagrać. Może jakąś grę, którą bardzo dawno nie gram. Albo na przykład Doorsy. Jeżeli chcecie Doorsy, to wystarczy tylko napisać w komentarzu. Dobra. Tylko jest oficjalnie brak pomysłu na Doorsy. <gasps> Piknik! O matko, jakie to słodkie! Piknik! No nie gadajcie, że tu piknik nawet jest. Miśki, jakie to słodkie, w ogóle to mega cute. Nawet tu są chmurki. Hello Kitty tam była. A, okej, czyli to znika. Okej. Nie no, spoko. Aha, już przeszłam? Co tak krótko? Tu nawet mamy japońskie nazwy My Melody. Mleczko takie. Fajne. A co to? A, okej. Dobra, pytanie, czy to jest koniec? A, wycwanili się. Tam jest koniec. No dobra. Wycwaniaki. Chcieliście nas mylić, żebyśmy już poszli. A nie, nie, nie. Dobra. Okej.
Po Hello Kitty. Nie! Nie zauważyłam tego. Nie! Tego też nie zauważyłam. Okej. Okej. Nie! Dobra. Okej. Okej. <gasps> Kotek tam był! Kotek tam był taki uroczy. Aha. Okej. Kurde, czy to ma koniec? Pytanie. Lukier! To znaczy nie lukier, ta pianka czy... No dobra. No! Dobrze, że to był ten checkpoint. Biedronsie, jakie one słodkie. Kojarzą mi się moje urodziny, które będę miała w lutym. No dobra. I to jest oficjalny koniec. No tak. Okej, tego nie przewidziałam. Myślałam, że to jest koniec i że wiecie, że tu mamy se tak. Możemy se na diabelski młyn. Ale nie! Ja się na to nie zgadzam. To nie ma końca. Przecież. To chyba chcieli tak specjalnie nas zmylić. Ja tak myślę sobie. Lody! Na ochłody! Okej. Jeżeli oglądacie to w wakacje, bo mogą być nowi widzowie, którzy oglądają to w wakacje, to macie szczęście. To zobaczycie lody. Wreszcie ten koniec, słuchajcie. <gasps> No nie gadajcie. Mam Osakę. Jeszcze Hello Kitty, jaka ona słodka, o matko. Okej, ale ta ścianka jest mega urocza. Trochę to przeziębiona. Ale to nic, mega urocze. <gasps> Plakaty Hello Kitty. Patrzajcie. To nawet są takie coś. I to jest maszyna. Szkoda, że z tego nie da się nic wziąć. My Melody! Trochę im nie wyszły te figurki, ale i tak uważam, że całkiem kawał dobrej roboty zrobiliśmy w tym odcinku. No to cóż, to jest już chyba oficjalny koniec, mam taką nadzieję. Jeżeli to nie jest oficjalny koniec, to się mega zdziwię.
No nie! No nie gadajcie! No nie gadajcie! Mi się chce śmiać i płakać. Ja nie wiem. Mapa bez końca, no. Dobra. A, bo tu tęcza! Frytki, burgery. Kurde. Kto myślał, że tam był koniec? Piszcie w komentarzu. Bo ja myślałam, tak? Ale tam nie było końca. Mam nadzieję, że tutaj będzie. Dobra. Idziemy. Okej, musimy to przejść. I teraz jak? <gasps> Pusheen! Okej. Kurde. Kurde! Dobra. No. Bez kitu. Dobra. Okej. Jest. Super. <gasps> Nie! Przegrałam! Następne to chyba będzie Stitch. Lilo i Stitch obby. Okej. Czemu to nie ma końca? Dobra, tam nawet są gitary z Hello Kitty w ogóle. Sztos. Dobra, tu mamy lizaki. <gasps> Nie! Tam jest Hello Kitty. Mam nadzieję, że tam, gdzie jest ta Hello Kitty cała, że tam jest już koniec tego obby, bo naprawdę mnie irytuje to coraz bardziej. Przynajmniej wszystko jest tematyczne. No, może prawie wszystko. Dobra. Dobra. Idziemy. Level 50, super. Bo tu takie levele dziwne porobili. W sensie. Tu nawet mamy piekarnik. Czy kuchenkę.
No nie no, żartujecie sobie? Ile tych leveli? Nie no i tu jakieś miśki. Naprawdę mi jest przykro. Przykro, że nie ma tego końca obby. Bo ja się staram, a tu nie ma końca. Bez końca ta obby jest. Jesteśmy na Panpurinie. Okej. Żabka. Super. Lizaczki mamy. Pewnie chupa chups. Super. Ale byłoby świetnie, wprost genialnie, gdybyśmy to przeszli. Da się skipować za 10. Oczywiście wszystko musi być za Robuxy. Wszystko. Nawet jak chcę to przejść. Chociaż się staram. Dobra. Okej. Słuchajcie. Wiem, że to nie jest koniec, ale jak to przejdę, to chcę wam powiedzieć, że chcę wam pożegnać w tym wydaniu, bo kurde no. O nie, ja wiem, co to jest. Że musicie tam wpaść, musicie unikać tych bloków. Dziwnie mi się udało. Muszelki nawet są. Dobra, widzowie. Widzicie, to jest coś oszukane, no po prostu nie da się tego przejść. Ja rozumiem, że wszystko słodkie i w ogóle, że to jest takie słodkie, że nie wiem, ale to się jeszcze ciągnie, ciągnie, ciągnie. Napiszcie w komentarzu, czy was też to denerwuje trochę? No i papatki widzowie, pa!